Witam, Pasieka Hoska. Kolejny rój, tym razem u nas na pasiece, u mnie na pasiece znaczy rój obcy. Standardowo. Wabik, by rój nie wyszedł. Może tak lepiej będzie widać. Czerw otwarty. Także jeszcze jedną tekturkę. O. No i co? Zabezpieczymy łapki, bo idzie burza. Znaczy ja jej jeszcze nie widzę, ale pszczoły czują, bo agresja strasznie wzrosła. Także byle jakie <laughs> zabezpieczenie łapek. I szuruburu. Rój na ziemi. A my szukamy matki. Rójka to jest raczej na Buckfasta, bo jest pszczoła jasna.
Ło. Jednak chyba będzie lepiej bez tekturki. Kawał roju. Znowu taki piękny rój się trafił w tym roku. Widzimy, zaczynają wchodzić. No i dobra, zaczynają wchodzić, to ja odchodzę. Oj, gruszka spadła. A rój y, chciał wlecieć do... Już wam pokażę. Także szybkie cięcie. A rój się zaczął interesować. No teraz odpuściły, widzę. Ale pół godziny temu interesowały się ów rojołapką. Tam jest dana ramka suszu ciemnego, oblany propolisem. Także podejrzewam, że ten ulik zwabił ten rój. Matka tam siadły. No ale na szczęście udało się złapać, także rójka nasza. Dla młodych pszczelarzy, jak widzimy, że rój zaczyna maszerować do ula. Mamy pewność, że jest tam ramka czerwiu otwartego, dziewięć ramek węzy. Przez ten czerw otwarty spowodujemy, że rójka zostanie w dziewięćdziesięciu pięciu procentach u nas. Dlaczego? Pszczoła nie opuści czerwiu otwartego. Także nawet jeśli by się chciały wyroić, to będą potrzebowały nowej matki. Nowej matki nie dostaną, bo nie będą miały, czyli rój zostanie tak jakby u nas. Nie jest to stuprocentowa pewność, ale zawsze kawałek tego roju musi zostać po prostu u nas na, na pasieczysku. O, ja jestem bardzo zadowolony, bo mam mały deficyt. Znaczy deficyt, ostatni wolny ulik. Yy, także bardzo, bardzo fajnie. Poprzednia rójka rozwinęła się do półtora korpusa. Ta też będzie na pewno na półtora korpusa. Także yy, powoli, powoli yy, coś z tego będzie. To widzimy, jest taka pszczoła, no jaśniejsza od mojej. No co będę mówił, jest dużo jaśniejsza. Podejrzewam, że jest to jakiś bakwaścior. Włoszka to to nie jest. Bardzo, bardzo fajnie. A właśnie dzisiaj tak narzekałem, że mógłby jakiś rój przyjść. Albo wezwanie. No to przyszedł sam.
Pięknie wchodzą. Oczywiście na gałęzi się jeszcze osadzają. Zaraz je ściapniemy. Nie jest to moja rójka, bo patrzyłem na ule. Nie było dziś mateczników. Tam, gdzie mam mateczniki do wychowu, yy, pszczoła nadal jest na gęsto, gęsto, ul pełny. Także jeszcze zostaje jeden, ale to on jest na wadze, to go zaraz sobie sprawdzę i, i będę po prostu wiedział. Także powolutku, powolutku wejdą sobie. Super jednym słowem. Także mam trzy filmy nagrane, łącznie z tym. Bomba. Ładnie wchodzi rój. Za ile godzin będę wiedział, kiedy on siedzi? No dosłownie za... Która jest godzina? Jest pewnie koło osiemnastej, po osiemnastej. To za koło dwudziestej będę wiedział, czy rój zostanie, czy nie, bo zacznę odbudowę. Także y, jeśli to by byłaby sama węza, to nie sprawdzałbym dziś, zamknąłbym je w piwnicy, żeby po prostu przegłodzić je. Y, będą wtedy musiały dostać. Y, takich rojów jak macie na samej węzie od razu nie karmcie, poczekajcie, kiedy odbudują węzę, kiedy zaczną w sumie odbudowywać węzę i kiedy weźmą i matka złoży chociaż dwa jajeczka dosłownie, wtedy możecie im podać dowolną ilość pokarmu, bo no nie wyjdą po prostu. No. Fajna rujeczka. <laughs> Jeszcze lepszy bat z tej rójki, co złapałem, dwa odkłady jeszcze wyjdą. Ale tu już po lipie albo w trakcie lipy. No i plus tego ona ma nadstawkę już miodu. Także bomba. Nie dość, że rój wtedy za darmo, to jeszcze nadstawka miodu. Z tego roju też będzie miód. Prawie na lipę. Bonusik taki. Pszczoły pokazują, że my tu jesteśmy. Machają skrzydełkami od włoczki do góry. Ukazują. Tu widzimy, jeszcze siedzą, no ale to chwila, moment i ich nie będzie. Zobaczymy, jak z tymi łagodność będzie, bo poprzednie były bardzo łagodne i drugie też były bardzo łagodne. Także widzimy się o dwudziestej.